Siema, siema, jestem Koralowy Games i wiem, normalnie powinna być FIFA, ale FIFA nie ma, tylko jest Rocket League. Zagramy sobie solo, no bo w FIFA jutro wychodzą tocy, jak nie wiecie, no to karty bardzo podobne do Toty. Toty, no to są te, co najlepsi jakby piłkarze roku, a to są najlepsi piłkarze sezonu. Czyli też co rok to jest, tylko że to nie jest najlepsi piłkarze roku, tylko najlepsi piłkarze sezonu. No i ja sobie te nagrody zostawiam na jutro, bo może mi coś poleci. Wezmę oczywiście niewymienne, żeby mieć więcej paczek. I czekamy na gościa, ale chyba go nie wiem, czy dobierze. No, nie dobrał go. Dobra, no to gramy jeszcze jeden mecz. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę, żeby było więcej fajnych filmów. No i dobra, zaczynamy. Chyba zaczynamy, chyba że znowu nie wczyta. O dobra. <clears throat> Lecimy, oby teraz już wczytało. O, ten stadion jest fajny, lubię go. No i dzisiaj będą dwie gierki, bo ostatnio dwa razy z rzędu była jedna, więc ten, ale gość ma koszmarny ping. No, to znaczy, wow, ale mi... Ej, on jest ogarnięty. On jest nawet bardzo ogarnięty. No bo ładnie tam wleciał. A teraz ja ładnie wleciałem. Kurde, obronił. Ej, no jak on to tak odbił? Dobra, ja mu wybiłem te... No jak gość popycha. Dobra, no to ja też się muszę skupić. I patrzcie na to, cyk. No ja wiem, ja nie jestem taki bardzo dobry. Znaczy raczej on jest lepszy ode mnie. Chociaż czasami mam swoje dni i gra mi się idealnie. Dobra, no to jest ładna bramka. O, jednak nie. No, jednak tak. To wyślę mu tam, że ładny strzał. To znaczy nawet nie wiedziałem, jak to weszło. Nie no, ładnie strzelił tym. Na takim pingu jak gość gra tak dobrze, no to... Na takim pingu gościu gra lepiej ode mnie. Dlaczego on jest zawsze pierwszy? Ja mam full turbo, on ma 0 i on jest zawsze pierwszy. O, jednak masz turbo. O, i jednak bramka. Kurde, no myślałem, że to wejdzie w ten słupek. Dobra. A on mi wysłał dzięki na czacie. Cyk, dobra. Piłka na jego połowie, jeszcze szybko sobie zgarnę to turbo. Dlaczego on tam stał?
O, dobra, gość się pierwszy raz pomylił. Jest tam, a ja teraz uderzam i jest bramka. Dobra. To też mu wyślę dzięki. Chyba Polak, no bo ja mu wysłałem ładny strzał, on mi wysłał dzięki, więc... A raczej Anglik by tego nie zrozumiał. Dobra, obroniłem. On jest tu. Dotknąłem chyba, nie? No dotknąłem, dotknąłem. Ej, ale niepotrzebnie to dotknąłem, bo to leci w bramkę. Obroniłem. No kurde, dlaczego mi tak zlagowało? Lecę bez turba. Kurde, dotknął to. No dlaczego ty... Ej, ale ten gracz jest chamski, bo mi cały czas popycha i mi turbo sprzed nosa zabiera. To teraz jak on jest chamski, to ja mu nie strzelam bramki. Dawaj, weź to wybij do góry i ja sobie tak wlecę w to. Kurde. Wow. No to sobie po prostu wleciałem. Słupek! Dobra, jaki fart. Że gość tego nie trafił. Znaczy... To był... To znaczy... Nie wiem, jakim cudem on tego nie trafił, ale... Wiem jakim... To znaczy nie wiem też, jakim cudem on to obronił. I co, i znowu mi strzeli. No jak on tak zrobił, ty? Nie no, muszę sobie zobaczyć powtórkę, bo chyba ładnie to zrobił. No ładnie sobie nade mną podrzucił. Ale już mu nic nie będę wysyłał. O, dobra, poszło na jego połowę. Ja bym sobie to wleciał na Ariali, ale nie mam... O, dobra, mam już turbo, ale za późno. Piłka jest tu. Dlaczego ja ominąłem? Poleciałem po turbo i... No to fajnie sobie Ja nie wierzę, on to przestrzelił. To znaczy, gość sobie robi akcje bardzo ładne, ale jakiego on ma zeza? On sam na sam nie potrafi skończyć. Na pustą bramkę. Dlaczego ja tego nie... Dobra, wybiłem. Kurde, chciałem zrobić takie kon, ale coś się nie udało. Może dojdzie? Kurde, no. Musiał to dotknąć. A ja w ogóle od wczoraj w domu mam te, jak to się nazywało? Lody ekipy, no.
To znaczy nie to, że się chwalę, ale po prostu wczoraj jadłem pierwszy... A, no to fajnie. Wczoraj jadłem pierwszy raz. Znaczy, no bo jeszcze nie jadłem. To znaczy pewnie, to znaczy, nie no, raczej każdy wie, że są lody ekipy. To znaczy każdy wie, kto mnie ogląda. Leci. Dobra, ja udaję, że nie mam turba, a teraz robię wjazd i obronę. Chociaż mało brakowało i by weszło. Ale teraz ja robię tak, to wejdzie czy wybije? Dobra, weszło. Gdzie tak trzeba zawsze robić, że udaje się, że nie, to znaczy wcześniej, udaje się, że się nie ma turbo i później jak już się gościu szykuje do strzału, włączasz te turbo, no i wtedy on jest taki zdziwiony i od razu masz sam na sam. Znaczy... No i dlaczego on był pierwszy? Przecież ja do tego leciałem jako pierwszy. Dobra, już to pomijaj. Już raczej i tak przegram ten mecz, ale okej. Ale dobra, dzisiaj będą dwa mecze. Dobra, obronię. No, ale obroniłem. Dobra, ja z tego wychodzę. I tak 23 sekundy do końca. Ale wychodzę, bo już nie ma szansy na comeback. Dobra, no to zagramy jeszcze jeden. <clears throat> I jutro będzie ten pack opening. To teraz zagramy sobie dwójki. Jutro będzie pack opening z tych toców. To chyba będzie... Tocy chyba wejdą o 19, więc odcinek się pojawi jakieś 20, nie wiem. Gdzieś tak. Ale jeszcze ten, sprawdzę, o której są tocy. <clears throat> A, w ogóle, to znaczy wiem, że tak się dało, ale nie wiedziałem, że to o to chodzi. I jak sobie czekasz na grę, to możesz sobie grać trening tako. Tylko nie wiem, czy mnie teraz wczytuje do gry. O, do gry. Dobra, a zdążę strzelić? Kurde, nie zdążyłem. Ej. Ej, a to jest ta mapka no, nowa, ta co jest... Jeszcze nigdy na niej nie grałem. To jest ta jakby nowa sezon... Ta, co była dodana w nowym sezonie jakby. Ja jeszcze na niej nie grałem. Bo znowu trafiłem na jakiegoś gościa nie ogara, chociaż zagrał tak samo jak ja, no bo ja też nie trafiłem w piłkę. To znaczy nie wiem, może trafiłem. Dobra, teraz trafiłem. Ej, a dlaczego tutaj jest muzyka w grze?
Ej, nie gadajcie, że mogę sobie zmienić muzykę, co za... Ej, ta mapa jest kozacka. I ja chcę na niej już zawsze grać. Gościu, co ty odwaliłeś? Dobra, piłka jest tu. Dawaj. Dlaczego on tego nie dotknął? Dobra, ja to dotknąłem, ale troszkę się spóźniłem z tym. Wrócę. Dobra, nie miałem turba i pewnie też bym nie wrócił. Dobra, pomijajcie to. No szybko, no każdy to widział, że sobie gola strzeliłeś. Dobra, bronię. O, piosenka się zmieniła. To jest trochę fajniejsza. Obronię, obronię, obroniłem. Dobra. Patrzcie. Jak wejdzie? Proszę, nad nim. Kurde, nie nad nim. O, co za obrona mi wysyłają. I tak jest. Widzicie? Lepsza piosenka i od razu chce się grać. <clears throat> Dobra. Ej, ale na serio, ta mapa nie dość, że jest bardzo ładna, to jeszcze bardzo fajne jest to, że można sobie w grze słuchać piosenek. Tak jest, ależ comeback. Przegrywaliśmy 1-0 i wygrywamy dzięki mnie oczywiście 2-1. Ale tutaj przeciwnicy zrobili bardzo dużo błędów. Bo... Wow, mój gość jak szybko pan. Obronie. Dobra, on to wybił. Dawajcie setkę, turbo. No gość jak mi zostawił. Dawaj typie. Dobra, to jest moje. Wow, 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 ale się zagubiłem tu. A, dobra. Oni nie lecą do tej piłki, no to ja lecę. Kurde, to by weszło, ale stał tam. Lecę prosto tu. O kurde. Aj, nie zdążyłem, jakbym się nie zatrzymał. Nie no, ładny strzał był. Kurde, jak... No jakbym się nie zatrzymał tutaj, bo ja myślałem, że ta piłka zwolniła. Dlatego się zatrzymałem. Dobra, to ja bronię, bo gość i tak pewnie będzie pierwszy. No, teraz był pierwszy. Pierwszy raz chyba. To znaczy pierwszy ode mnie to nie był pierwszy raz, ale taka był. No i nie gadajcie, że to wejdzie. A, bo to jest pode mną.
No i teraz ja popełniłem błąd. O, dobrze gościu, chyba to wybił, albo to tamci wybili. A, jakby tego nie dotykał. Moje? A ja nie wiem, po co ja lecę, ale może to jakoś... Ej, to ja tak mocno walnąłem? Wow, nawet nie wiedziałem, że tak się da. O kurde. <clears throat> Patrzcie. Kurde, to by weszło. Aj. Prawie. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak, nie. Strzelę. Kurde, na linii. No nie. Dobra, przyjąłem. Jeszcze sobie wezmę 100 turbo. Wow, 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 wow. Nie widzę piłki. Mam to 100 turbo, nie? Nie mam. I uderzenie. I teraz jakby to się tak ładnie odbiło od ściany. Nie. Kurde, za lekko. Wow! Dobra, teraz idealnie. <laughs> Oni tak w siebie nabili. A to mój. Cyk. To będzie rozklepana akcja. On do mnie, ja w ścianę. I on strzela. Czy nie? Nie. Wow, troszkę w złym kierunku. No i nie. Dobra, wybiłem. Chociaż nie wiem, czy by weszło, ale ważne, że wybiłem. Dobrze, gościu. I dawaj. Wlatuj, typie. Kurde. Prawie. Nie? Aj. Moja? Jak to podał ładnie. Dobra, mój gość zatrzymał. Ale to nie może tam dojść. No i nie doszło. Szybko jest to turba. Dobra, mam. Lecisz. Aj. Jakby się tak od ściany i do niego ją strzela. Gdzie ta piłka? A tu. Ej, bo jest 2-2. Wybiłem. Dawaj. Aj, jakbyśmy jeszcze strzelili. Dobra, lecę do piłki. On broni. A, jednak nie broni.
Podanie? Aj, myślałem, że... Nie, gościu, nie do tamtej bramki. Coś mu się chyba pomyliło. Wow, ej. Ej, no gościu po prostu mi walnął takie mistrzowskie podanie. Nie, dobra. Gość mi walnął po prostu takie mistrzowskie podanie, że to hit. Dobra, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę, no i elo, siema!